Cześć, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Gramy dzisiaj areny przeciwko Wiedźminowi. Team ThunderElite, mieszany z Interitu kontra chyba tam są, jest samo Interitu. I my mamy, tak jak widzicie, dwóch kapłanów, dwóch łuczników i ja magiem, a oni mają chyba trzech magów, R M C, asasyna i, yy, i kapłana. Mam go, ale chyba go oczyści parówek. A ten jeszcze mi poprawił. No rzucaj tą bombkę. Czemu nie mogę rzucić bombki w niego? Dziwne to było. A w tego mogę rzucić bombkę? Nie mogę. Coś mam zepsute? Nie wiem, o co chodzi. Udało się, chociaż no, no nie, nie mi zawdzięczamy tą wygraną. Ładnie kapłani pocisnęli. No tam ktoś jeszcze też bije się na drugiej arence. dwa V S pięć w sumie tam jest. U nich, że kto, że Wiedźmin i Parówek, tak? A reszta, że słaba. Nie, no Zuke też dobrze podchodzi. A Zevos jest taki z tyłu. Raz ładnie złapał, pochwaliłem go, ale to jeszcze było przed nagraniem. Ale wypadłem daleko w nich. Będzie po mnie. Chyba że mnie złapie któryś kapłan. Nie, bez szans. Ale mnie leczą. Przynajmniej ją zestunowałem. Wiedźmin w bańkę mi bije <laughs> kulki. Ach, dużo tych stunów. Ale mają mniej kapłana, nie mają. My też nie mamy kapłanów. Czyli dwóch łuczników teraz im zostało, a u, nam zostało dwóch łuczników, a ich, im chyba dwóch magów. A nie, jeszcze asasyn widzę tu biega. Nie widzę Sheila, gdzie jest. A tam jest Szilo. Pred ginie. Ojej, złapali go. Już wyszedł mi poza widzenie. O, wygrali chłopaki, nieźle.
Pani Pantka tam bije. Pech. Co mogę zagrać inaczej? Czemu te bombki mi nie działają? Złapałem go też. Wiedźmina by się przydało wyeliminować. Ach, poprawił mi akurat jak się kończył pierwszy stun. Aj, Zevosa nie złapałem. I wyszedłem im daleko. Dawaj, łap mnie, łap mnie. Dzięki. Ale ze stuna w stuna. No czemu ja go nie trafiam niczym, tego Zevosa? Trzeci stun z rzędu. Zjedzony. Wiedźmina, Wiedźmina, Wiedźmina. Niech to nie rzuciłem. A to ja tutaj mniej robię, tylko przyjmuję stuny. O, jakiś lak poleciał za arenę. <laughs> Jeszcze to sobie zrespię. Bufka, o, dostaję. Trafiły? Trafiłem go. Ale w nich lecę, nie mam jak cofnąć. O, i Zuke też na mnie. Ach, na plecach mamy go. Parówek wie jak grać. Nie wiem, czy tam jest ten drugi.
A nie mam many. I gdzie? Kto jeszcze żyje? A w kupę może wlazł. Nie, no musicie lepszy team złożyć sobie. Bo nawet jak ja nie stunuję dobrze, to roboty robią Szilo i Pred. A, zmiany będą w składach. Limonka sobie poszła. Znaczy zmiana. No teraz z sześciu na czterech będzie. Drugi kapłan im by się przydał. A w sumie łucznik też spoko. Teraz zamieniliśmy limonkę za Preda. A właściwie Preda za limonkę, bo to w tą stronę poszło. No to ja mam jeszcze tego, boską odwagę na obrażenia. Szilo powinien, a bo mamy dwóch kapłanów, no dobra. To rozumiem. O, sobie naklikałem. <laughs> Cofam, cofam, cofam. Strzałka by się przydała. Odarnę, dawaj strzałkę. No, zdążyłem jeszcze mu Wiedźminowi stuna rzucić, tylko fajnie jakbyście utrzymali mnie przy życiu. Chłopaki, dawaj, o nie. Sekunda do końca stuna brakła. No, debuffa właśnie mają. Strzałkę daj. Next. Nie widzę. Tutaj widzę tylko, ale wygrają chyba. Szilo sam jest. Oni mają stunerów. Parówek stoi i nic nie robi. Typowy generał. No, sobie wrócił. Pred zrobił różnicę. Teraz ze strzałką będę wiedział, gdzie biec do kapłana naszego.
Wbijamy się? Oni jeszcze bufują. Nie trafiłem go? Czy uniknął? Tym stunem. Uniknął chyba. O, rany, skąd to? Nie zauważyłem. Nawet, że któryś mag podchodzi. Ach. A mój team już jest wbity. Nawet się na mnie nie skupiali za bardzo. Pozdrawiam was serdecznie, bo pewnie to oglądacie. O, Fromi, mój przyjaciel. Dam mu coś. O, odrzucił. A ktoś nam wyszedł. Dawaj, Darne, Szilo poszedł sobie. Yy, dawajcie ostatni i idę na mecz. Szilo. A już wychodzą wszyscy. No dawajcie chłopaki, bo odcinek ucieka. Czy już nikt nie chce? No, z tym Fromim żartowałem, on chciał mnie banować za coś. Więc przyjaźń tam niewielka, taka trochę wymuszona. Ile jest? Czterech na trzech? Nie, tam Pred jeszcze. Czterech na czterech. Mm, Zuke. Nie mamy D P S-a typowego. Oni mają trzech. A my, a my ani, teoretycznie mnie ma, mają. Ale to jest właśnie tylko teoretycznie. Nawet debuffa nie mamy, żeby zdjąć mu te buffy wszystkie. O, ale w sumie dużo go bije. O, zjadł mi. Zjadł mi stuna.
No i teraz już po mnie. Już mnie utrzymają do końca. Aha. Tych buchów nie odpalam, bo co to jest? Jeden koncentracji, cztery szanse. Mana, regenerację. No, też dziesięć procent w sumie to zawsze coś. I jeden kryta. Mam ile kryta? sześćdziesiąt. Razem z tym. Tam Zuke się wbił, to poleciałem za nim. Niech oni się w nas wbiją. Do strzałki, do strzałki, do strzałki. I czemu nie mogę rzucić bombki? Nie rozumiem tego. O rany i same misy teraz. Co jest? Czemu niczym? Teraz dopiero autoatakiem go trafiłem, jak mnie oczyścili. Co ty, Wiedźmin, wbiłeś tam milion odporności w zbroję? Chyba że miał bańkę, a ja nie widziałem bańki. A. Chyba nie widziałem bańki po prostu, na bombce się zbugowała. Chociaż ten autoatak wszedł. Za trzy tysiące, to już się pewnie skończyła ba- bańka. Dobra, lecę. Dzięki za ten odcinek, zapraszam do następnego. Zostawcie lajka, komentarz i na razie cześć, pa!